Cześć wszystkim na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak zmienić wiek na Discordzie. Wchodzimy w przeglądarkę, piszemy Discord Support. Tu od razu klikamy Wyślij zapytanie. Wybieramy problem, który nas interesuje. Potrzebujemy pomocy i wsparcia. Wpisujemy mail i pytamy, o co nam chodzi. Trzeba wybrać APPS i aktualizację wieku. Tu aktualizujemy informacje o wieku. Wpisujemy telefon, wiek, powód i opis. Gotowe. Teraz zdjęcie dowodu z datą urodzenia w ręku. I kartka papieru w zębach. Tak? A nie, kartka z nickiem z Discorda. Wtedy będzie można zmienić. To był Waylohr. Dzięki za uwagę. Pa, pa.